Witam serdecznie. Jestem nauczycielem, koordynatorem projektu Zespołu Szkół im. Adama Wodziczki z Mosiny i dzięki współpracy z ETN możemy rozpocząć projekt unijny. Nasi uczniowie pojadą do Hiszpanii w pierwszym roku, w drugim roku do Berlina. Bardzo mile wspominamy, jeżeli chodzi o przygotowanie projektu. Bardzo nam pomogła pani Katarzyna Gawronek, która pomogła nam napisać ten projekt, zrealizować no, w jakiś sposób nasze marzenia, bo dzięki temu projektowi uczniowie nasi będą mogli wyjechać na staże zagraniczne, najpierw do Hiszpanii, potem do Niemiec. No i bardzo się cieszymy, także tutaj owocna współpraca. Dzięki tej firmie możemy zapewnić im praktyki zagraniczne i staże.